Drodzy widzowie, dziś będzie wzięty na tapetę bardzo świeży temat, nie dostaniecie żadnej recenzji, polecajki, omówienia, będzie za to trochę szczerych słów, które chciałbym zadedykować afroamerykańskim, samozwańczym artystom z Twittera lub też jak to woli z Xa. Ale najpierw małe wprowadzenie dla was. Otóż istnieje sobie już przynajmniej od kilku lat takie zjawisko wśród afroamerykańskich użytkowników internetu, polegające na tym, że biorą sobie jakąś postać z anime, powiedzmy Anię Forger, i przerabiają ją tak, by identyfikować się z nią bardziej. No okej. Chociaż sam uważam, że kolor postaci nie ma większego znaczenia przy identyfikacji, no bo nie muszę przecież być kotem czy wilkiem, by lubić postacie z Kota w butach 2, a meksykańscy fani Dragon Balla no też będą kochać Goku i widzieć w nim motywację do pracy nad sobą, bez względu na to, czy nosi to sombrero, czy nie. No ale internet to wolność, są ludzie, którym się podoba taka Ania, innym podoba się białoskóry Black Panther, no każda normalna osoba będzie miała do tego na tyle dystansu, by przejść sobie na tym dalej i w żadne rasistowskie dyskusje się tu nie wdawać. Ale właśnie, w tym problem, że taka dyskusja jednak miała miejsce, a skutkiem tego jest właśnie powstanie tego oto filmu. O widzicie, przy okazji premiery anime Dandadan, które to okazało się wielkim hitem, jeżeli chodzi o oglądalność, to jak zawsze w takich sytuacjach głos zaczęły zabierać też osoby z dużymi pokładami życiowej frustracji, mimo swojego młodego wieku. I jedną z takich osób jest użytkownik Lyn6Torex. Jakież to rewolucje zaczęły się dziać? Bo poprzez stworzoną przez niego afroamerykańską wersję Okaruna nastąpiła narracja o tym, jak to tak zmienione kadry z anime są sztuką, którą można monetyzować. Jak to nie wolno krytykować takich praktyk, ponieważ jest to uderzanie w młodych afroamerykańskich artystów i przejaw rasizmu. I wreszcie, że mają oni moralne prawo to robić, bo anime i manga posiada śladowe ilości istotnych dla fabuły ciemnoskórych postaci, więc jest to ich rodzaj buntu, propagowanie ich wartości, a jeszcze do akcji włączył się AJ Beckles, czyli aktor udzielający głosu Okarunowi, ale w angielskiej wersji Dandadana. No dobrze, to wobec tego wszystkiego mam moim drogim afroamerykańskim kolegom trzy rzeczy do przekazania i mam nadzieję, że bardzo je sobie do serca wezmą, a dla was widzowie będzie to jednocześnie okazja do usłyszenia mojego komentarza w tej szczególnie ciekawej kwestii. No to zacznijmy od tego, że według tych ludzi tworzenie takich przerobionych kadrów to jest ich autorskie dzieło. Nie, nie jest. Ci ludzie biorą sobie na warsztat kadr z anime, koniecznie oczywiście z wyraźnie widoczną postacią bądź postaciami, które planują przerobić, i w swej jakże rozbudowanej twórczości zachowują wszystko inne, więc kolorystykę, typ ubrań, rzeczy w tle, a nawet pozę postaci. Tylko wiecie, drodzy afroamerykańscy koledzy, to może być dla was szokujące, ale za produkcją anime stoi studio anime. I każda taka jedna klatka to efekt pracy sztabu grafików, animatorów i scenarzysty. Wy nie stworzyliście tej klatki z anime, tylko sobie ją wzięliście. Macie gotowca.
Tutaj macie przykład pracy fanowskiej na bazie serii o ruchach ziemi. I no, tu nie trzeba tłumaczyć, dlaczego rysunek ten nie pochodzi bezpośrednio z żadnej sceny z anime, bo już samo to, że autor artu zastosował współczesny punkt widzenia na serię rozgrywającą się w XV wieku, no to jest oryginalne samo sobie. A wy natomiast bierzecie sobie coś, co przedostało się do obiegu dzięki emisji anime. A już zupełnie inną kwestią jest, że przecież kiedy Dandadan był dopiero mangą, no to mieliście świetne pole do popisu na autorskie prace, bo czarno-biały komiks aż się o to prosi. Fandom One Piece'a potrafi tworzyć cuda w ciągu 24 godzin od debiutu rozdziału i kreatywni ludzie nie będą potrzebować wersji anime. No chyba że mówimy o ludziach bardzo leniwych i wcale nie kreatywnych. Ale do tego jeszcze wrócimy. Bo malowanie Okaruna i Momo na ciemniejszy odcień to nie jest autorska praca i trzeba naprawdę nie mieć wstydu, by chcieć pobierać za to pieniądze, a tak właśnie bywa w przypadku takich prac. Za co wy chcecie pobierać pieniądze? Za pracę, którą legalnie wykonali animatorzy, którzy często pracują w absurdalnie złych warunkach? Pracownicy Mappy, no to na pewno by się ucieszyli, że jakiś no-name w internecie wyciął sobie kawałek ich pracy, pozmieniał kolory i krzyczy sobie za to kilkanaście dolarów. Jest to naprawdę obrzydliwe i już za samo to miałem wystarczającą motywację do sięgnięcia po ten temat.
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat.
Ale idźmy dalej, bo przechodzimy teraz do kwestii drugiej, czyli tego, drodzy afroamerykańscy koledzy, że wy do swojej działalności dorobiliście sobie szlachetną ideę, no Robin Hoodzi naszych czasów. Otóż panowie i panie artyści stwierdzili, że oni to wręcz muszą robić takie arty, bo jest to wyraz ich buntu przeciw temu, że chociażby w anime rozgrywających się w szkolnych realiach nie ma czarnoskórych dzieci w klasach. Że takie anime to oglądają też młodzi Afroamerykanie i w trakcie seansu ciężko się im z kimś utożsamiać. Ludzie kochani, ja wiem, że to znowu może być szokujące dla pewnych osób, ale jeżeli anime rozgrywa się w japońskiej szkole, to rozgrywa się w japońskiej szkole. I na Twitterze możecie się zapoznać z wpisami użytkowników pochodzących z Japonii, którzy wprost się do tej kwestii odnieśli. I ci młodzi Japończycy, widząc takie szkolne anime, widzą swoje realia. W typowej szkole w tym kraju nie będzie afroamerykańskich dzieci. Wynika to z demografii, wynika ze statystyki, jest to całkowicie naturalne zjawisko, za którym nie stoi żadna magia ani robienie komuś na złość. A to, że szkolne anime będzie adresowane do młodszych widzów z tego kraju, to zupełnie zrozumiałe jest, że chcą oni zobaczyć realia dla siebie naturalne, a nie, że są rasistami, którzy jak zobaczą trochę ciemniejszą postać, to dadzą temu serialowi 0 na 10. Mieszkam na Pradze Północ i każdy z was, kto mieszka w odpowiednikach takich dzielnic, w Krakowie to będzie pewnie Nowa Huta, no to wie, że wychodząc do Żabki po energetyka, no niekoniecznie trafię grupkę Żydów dyskutujących o torze, za to z olbrzymim prawdopodobieństwem mogę trafić na pana Menela albo bardzo sympatycznych rycerzy osiedla w czapkach z daszkiem.
Nie jest niczym dziwnym, że tworząc blok ekipę, Walaszek, inspirując się znajomym dla siebie Grochowem, to rysował postać jak rysował i już sama trójka głównych bohaterów, nawet jeżeli w przerysowanej formie, to jednak swoją dzielnicę reprezentuje i to, co Walaszek widział na co dzień. I ja jako mieszkaniec Pragi, która jest niewiele dalej, absolutnie rozumiem, co chciał tu osiągnąć i dlaczego to, że Spacon nie jest czarnoskóry, to nie przejaw rasizmu, tylko koncepcji. Oddanie ducha okolicy, tak jak anime dziejące się w japońskiej szkole oddaje japońską szkołę. Ale dobra, bo oni uważają, że abstrahując od poziomu tych pseudorysunków, to tu chodzi o ideę. Tak, ja się w pełni zgadzam. Tu faktycznie jest idea realizowana. Idea prowokowania ludzi, grania kartą ofiary i wywołania typowo negatywnych emocji. Albo przypadkiem, albo wręcz cynicznie. No i tak się składa, że wcale nie musimy się daleko wybierać, by zobaczyć to na praktycznym przykładzie. Stali widzowie kanału z pewnością pamiętają, że robiłem w tym roku odpowiedź na materiał Juliana z kanału Brody z Kosmosu, który postanowił zrecenzować film Spy X Family Code White. Ale jest pewien easter egg, który mogliście w całej tamtej sytuacji nie wyłapać. Bo to, co się aktualnie wyświetla u Juliana jako miniaturka filmu, to jest jej trzecia wersja. Tutaj natomiast macie dwie poprzednie, które oczywiście, że sobie zachowałem na pamiątkę. I zwróćcie proszę uwagę na miniaturkę numer 2. Dlaczego poważny twórca dobijający w tym momencie do 100 tysięcy subskrypcji i czego gratuluję, bo abstrahując od filmu o Spy, to Julian robi naprawdę dobrą robotę, no ale dlaczego zdecydował się on na tak niesmaczny motyw, z którego sam się ostatecznie wycofał? Ano właśnie dlatego, że twórcy tacy jak Lynn wiedzą dobrze, że takiej niskiej jakości prace wywołają reakcję fandomu i wśród komentarzy znajdą się też takie, które wygodnie potem zarchiwizować i pokazywać jako symbol tej bigoterii, rasizmu, rednectwa. I potem osoby takie jak Julian, licząc na sprowokowanie fandomu serii, która będzie omawiana w filmie, też idzie w coś takiego, bo zauważył, jakie to emocje wywołuje. Tylko że on z tego szybko zrezygnował, bo wiedział, że to było bardzo słabe, no słaba prowokacja, nieadekwatna do jego pozycji. Tymczasem osoby jak Lynn idą w to zaparte i dorabiają tą wspomnianą wcześniej ideologię i że jest to ich realny wkład w popkulturę. Słuchajcie, afroamerykańscy koledzy. Oczywiście, że internet to wolny świat i możecie sobie za pomocą takich artów wyrażać siebie i traktować to jako wasz publiczny komentarz. Tylko miejcie proszę na uwadze, że ten medal ma dwie strony. Jeżeli wy tworzycie swój publiczny komentarz korzystając z wolności słowa, to ja mam taką samą wolność i swobodę, by stwierdzić, że wasza opinia ma wartość zerową i tylko zapycha przestrzeń internetową. A jak widzicie po tym filmie, to ja naprawdę nie mam żadnego problemu w wytłumaczeniu wszystkim, dlaczego to tym zerem jest. No i po trzecie, mój ulubiony moment, czyli właśnie ta wasza potrzeba dołożenia cegiełki do popkultury, do promowania kultury afroamerykańskiej, do bycia emisariuszem piękna, jakie skrywa historia, kultura i wierzenia kontynentu afrykańskiego. Dobra, to ja wam teraz coś pokażę. Uwaga.
Tutaj mamy numer Nowej Fantastyki z grudnia zeszłego roku i jednym z opowiadań numeru jest opowiadanie pani Amal El Mortar, czyli Kanadyjki libańskiego pochodzenia. A tutaj zaś już starszy numer z marca 2019, a w nim twórczość irackiej autorki o pseudonimie Anode. A co tutaj mamy? Listopadowy numer z 2020 skupiony na motywach LGBT i jest polski akcent w postaci amerykańskiego pisarza, ale o naszych korzeniach, działający w queerowym środowisku. I do jakiego wniosku nas to prowadzi? Ano do takiego, że działa tu tak prosty mechanizm, że nawet tak zwani artyści twitterowi zrozumieją to mimo swojego rzekomo młodego wieku, gdyż to właśnie ich młody wiek miał być linią obrony na ich zachowanie. No to to zrozumie nawet siedmiolatek, także bez obaw. Więc czasopismo, w tym wypadku Nowa Fantastyka, płaci autorowi za to, by jego opowiadanie, na które poświęcił swój wolny czas, wysiłek i kreatywne siły, trafiło do ich numeru. A potem my czytelnicy płacimy za ten numer i za dostęp do tego opowiadania. I uwaga, no po prostu bomba, no nie uwierzycie moi afroamerykańscy koledzy. Takie opowiadania potrafią nie dość, że pokazać danego pisarza w dobrym świetle, jako kogoś o wyszukanym stylu i wyczuciu, co daje mu prawdziwy respekt, to jeszcze on tym opowiadaniem może faktycznie robić to, co wy mylnie uważacie, że robicie, czyli faktycznie promować swoją kulturę i wartości. Daleko mi do sympatyzowania z nachalnym promowaniem motywów woke i LGBT tam, gdzie pasują jak pieśń do nosa i do już istniejących marek. Natomiast takie opowiadanie pisane od podstaw przez pisarza o takich wartościach potrafi być serio zajebiste i dawać zupełnie nową, nienachalną perspektywę. Nienachalną perspektywę tworząc coś od zera, a nie bazując na istniejącej marce. Rozumiecie, do czego zmierzam? A wiedzieliście też, że istnieje manga Monster We Make tworzona przez Cory X Kenshina, który ma podobno zresztą dostać wersję anime od Netflixa? Nie wypowiem się na temat tego komiksu, nie miałem okazji go czytać, ale jeżeli wyjdzie anime, to pewnie się nim zainteresuję i wtedy będzie można wystawić opinię. Natomiast tak samo jak to było z opowiadaniami w Nowej Fantastyce, to tu też macie przykład tworzenia IP od podstaw i to jeszcze przez osobę czarnoskórą właśnie. A zresztą, co mi szkodzi? Słuchajcie no. Jest wciąż świąteczna aura, a jestem tak miłym i bezinteresownym człowiekiem, że zupełnie za darmo zdradzę wam sekret na to, jak, moi drodzy afroamerykańscy koledzy, możecie być szanowanym za waszą twórczość. No to teraz nadstawcie uszu i się skoncentrujcie. Tylko nie mówcie wszystkim naokoło, dobra?
To będzie taki sekret między mną i wami. Otóż wszystko, co musicie zrobić, to przestać być leniwymi darmozjadami pasożytującymi na dorobku innych i dorabianiu sobie bzdurnej ideologii do tych waszych wysrywów hipopotama, który to paździerz ośmielacie się nazywać sztuką. Macie Kickstartera, macie zbiórki dla artystów, możecie sobie założyć kanał i tam promować swój pomysł i zainteresować nim darczyńców. Macie całą potęgę internetu do szukania inspiracji. A jak potrzebujecie narzędzia, to tablet graficzny Wacoma to zwłaszcza na promocji naprawdę tani wydatek, a wiem co mówię, bo sprzedaję takie zawodowo. To nie ludzie, którzy krytykują was za takie odpały jak to z Dandadanem są problemem, tylko wasze szukanie wymówek i zwyczajne chodzenie na skróty nim jest. No i wisienka na torcie, czyli pan AJ Beckles, angielski głos Okaruna, który najpierw poparł złodziejską akcję, jaką zrobił Lynn i zaadaptował sobie miniaturkę, po czym zwyzywał ludzi od rasistów i uciekł z Twittera. Panie Beckles, powiem krótko. Jak już dubbingujesz jakieś anime i chcesz publicznie dyskutować z jego fanami, to twoim obowiązkiem jest nie wchodzić w wojenki z ludźmi, którzy dają twojemu pracodawcy zarobić, a już zwłaszcza nie powinieneś ich obrażać tylko za to, że kochają serię, do której w odróżnieniu od ciebie mają znacznie więcej szacunku. I patrząc na to, że zapowiedziano już sezon drugi, to ja na miejscu twojego pracodawcy już bym przeprowadzał castingi na nowy angielski głos Okaruna. To tyle z mojej strony. Dziękuję za wysłuchanie do końca, zapraszam do dyskusji i słyszymy się już, no, pewnie w nowym roku. Chociaż kto wie, może jeszcze uda mi się skończyć przed Sylwestrem omówienie najnowszego rozdziału Spy X Family. Do usłyszenia.